Siemanko wszystkim, ja jestem Silvus, witam was w kolejnym odcinku z serii Paintballa. Tak jest, to jest już chyba piąty odcinek według mnie. Tak, i zagramy sobie na mapce, cholera jakiej, ja nie wiem jeszcze, ale wam powiem za chwilę. Okej, jestem po małej przerwie, zagramy na mapce... Jakiej? Babyland! Tak jest! Zagramy na tej mapce, ponieważ... Mm, no, innej nie miałem, ponieważ była przed chwilą przerwa. V I P tylko mogły wejść na serwer Hypixela, tak, yy, tylko... Ała, jajaj, to bolało. Mm. Tak mi się trochę płakać chce, nie wiem czemu nawet. No ale jak tu jest taki zielony, który tam baryka się ze wszystkimi, strzela jakieś ślepoty, to się nie można po prostu dogadać, no. Jest, mam pierwszego zabicia. Tak, co z nim zrobię? Tego jeszcze nie wiem. Dobra, skaczemy. Wow, wow, wow. Ale parkour. Zrobię tak. Kiedyś zrobiłem tak, że patrzcie. O fucking! Kurde! To jednak na razie to nie działa. No to zaskoczenie jest! Jakiś grzmociarz, ja nie mogę, ja zabiłem kolejnego, ale nie wiem czemu. Kurde, tak trochę gadam panika. O, rany boskie, co ty robisz? A, to jest zły! Nie, tak? Tak, Frizza chyba. On se kupił tą czapkę, która mu pozwala tak jakby ten, wiecie co. O, właśnie tu, no i dlatego go nie lubię strasznie. Brawo, brawo, brawo. I oni se mogą cały czas tak strzelać. Kurde, co ja zrobiłem. Zieloni nas zgniotą, ale też z innej sytuacji. No i zrobimy tak, że idziemy na górę szybciutko i idziemy na shifcie. Wow! Szybko! Ja nie mogę! Dobra. Nie, nie znieczulajmy się tu. Jeszcze to możemy wygrać! Co za śmierdziel! Śmierdziel, pierdziel. Śmierdziel, pierdziel. To muszę jeszcze zabić jednego. Wow, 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 wow! Nie! Nie, nie, nie! Idzie tu kolejny! A, kur...
Na razie chyba Green nie ma zbyt tak wielkiej przewagi. Tak się chyba obawiałem. Pójdziemy sobie tędy. Kurde! Skąd on się bierze? No znowu, no znowu, no kurde, ja go za chwilę wypierdzielę. Myślą, że są fajowi. No! Mam go! Mam go na celowniku! Ja pierdzielę! Tego ostatniego słowa nie mogę powiedzieć, no. Kurde, bo ktoś mnie tu będzie ścigał za chwilę. Nie, no kurde! No, co za chuje? Za przeproszeniem. Co my, my już nie umiemy grać, skoro kurde już taka przewaga u nich jest? Kurde, nie mogę doskoczyć. Aha, tu. Spoko. Kurde, skąd? Jest! No kurde, nareszcie! Dobra. Ale kurde, za późno bym użył plus trzy. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Do następnego odcinka. Jeśli się film spodobał, dajcie łapkę w górę, nie zapomnijcie ocenić, dodać do ulubionych i subskrybować. Na razie, cześć. Ej, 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 ej.